Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na naszym kanale Urbexowym. Dzisiaj jestem z wraz z Patrykiem i Damianem. Dzisiaj będziemy zwiedzać ten obiekt. Jest on, jest on niezwykle niebezpieczny, ponieważ grozi w zawaleniu. Postaramy się tam wejść y, i nagrać wam jak najwięcej y, ze środka. W tym momencie oglądamy y, część budynku, y, z budynku z tyłu. Y, za chwilkę podejdziemy y, tutaj pod jedno z okien i pokażemy wam, y, co w nich widać. Tutaj y, kawałek z środków, który jest bardzo piękny według mnie. Y, I teraz pokażemy y, z lewej strony drzwi, które tutaj są, ale niestety jest kłódka, ale my wejdziemy innym wejściem. My te drzwi niestety, jak widzicie, tutaj jest y, ta kłódka y, i niestety nie mamy możliwości do wejścia, ale, ale wejdziemy, tak jak już mówiłem, inną stroną.
Wyglądają na bardzo stare te drzwi.
Ale, ej, czekaj, patrz. Ty Dobra, y, za chwilkę wrócimy, jak uda nam się tam wejść. W tej części odcinka będziemy pokazywać ten oto budynek. Ten budynek, no tam jest wejście w środku, ale przez te chaszcze niestety nie widać, więc widzimy się, jak już będziemy wchodzić. Chciałbym wam jeszcze y, powiedzieć, że jak rok temu tutaj wchodziliśmy, y, to byli tutaj jacyś ludzie, którzy rzucali butelkami, więc mam nadzieję, że dzisiaj nam się nic nie stanie. Y, tutaj prezentuje się y, wejście, y, ale chyba wejdziemy tędy, jeszcze nie wiem. Ale zaraz będziemy wchodzić, ale trochę się boję. Jak to się z tej perspektywy prezentuje w ogóle. No bardzo...
O, tam chyba kiedyś były drzwi.
No na pewno, bo zamurowane.
Sekretny pokój, o którym nikt nie wie.
Widzowie, i chciałbym jeszcze przekazać, że nie wchodźcie do tak zniszczonych budowli, bo jest to niezwykle skrajnie niebezpieczne i nie wchodźcie tu, bo to naprawdę bardzo niedaleko.
Jesteśmy w, śro- jesteśmy w środku. Jak widzicie, tam zaraz będziemy. Trzeba będzie wejść po... Po bar? Po bar?
Mówię, jest to skrajnie niebezpieczne. Tu jest tam jest niestety
Tu jest, są drzwi, które są zamknięte od tamtej strony.
Wejdźmy może na górę, wejdźmy wyżej. Bo
No, na górze już jest lepiej. Tutaj nic nie ma.
Bo y, wiadomo, tutaj, tutaj. Wiadomo, że nie chcemy,
Uwaga, bo tutaj są bardzo mocne dziury.
nie chcemy, są tutaj krzywdy. Nagrywamy ten odcinek dla was. Uwaga tutaj na dziury.
Tu jest nisko, uwaga.
Uwaga, bo tutaj e, pokażę wam, jak to się tutaj prezentuje.
To tak to się prezentuje. Uwaga, bo tutaj są w ogóle... No, jest to skrajnie niebezpieczne, tak jak już mówiłem. Ale...
Zobaczcie na górę. Tam dopiero było.
No, no w ogóle, no sytuacja jest niezbyt ciekawa, jak widać. Ale przechodzimy w dalszą część, zaraz widzimy się. I kolejna dziura. Ej! Czekaj. Przed chwilą myślałem, że coś się zapada pode mną, ja tak delikatnie chodzę. Patrzcie, patrzcie, jak to niesamowicie wygląda. Jak to niesamowicie wygląda w ogóle. To są takie rzeczy.
Jesteśmy niesamowite.
Dobra. Chodźmy wyżej.
Ale tutaj nawet wyżej.
Co działa? Wow, to jeszcze, to jeszcze działa. Dobra, chodźmy wyżej. Widzowie, no nie wiem, no nie wiem.
To dla was.
Daj mi do kamery, ja
Trochę średnio tędy wchodzić, ale...
Robimy to dla was.
Jak się wypierdolę, to trudno.
Ej, no, przeklinamy się na odcinku.
Jak się wywalimy, to tylko raz.
No, ale w dziurę.
Ej, tak szybko nie stawiajcie kroków.
Ej, stop, stop, stop. Nie, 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 nie pojedynczo.
Nie stawiajcie.
Lipa.
Ale tam wejść.
Nie wchodź.
Tu się załamuje ten.
Nie, nie wchodź, nie wchodź.
Cofnij się, cofnij się, zapadają się.
Nie. Gdzie?
Jak na to wejdziesz, to, to upada.
Widzowie, tutaj nie możemy niestety wejść. Zostaw to, weź, bo się jeszcze wywali.
Ale to
Pokażę, pokażemy y, wam. Zaraz, zaraz nagram. Pokażemy wam tutaj tą część. Wchodzimy do tego budynku, znaczy do tego. Poprosiłbym o łapeczkę i subika, bo no jest to narażenie niesamowite. No bo niestety to, niestety to nie jest bezpieczne. Dobra, więc zaraz wam nagram przebitkę, jak kolega tam wchodzi. Yy, więc niestety tutaj schodki. Było blisko, było blisko, ale...
Ja teraz ja
Czekaj, czekaj, ja teraz wejdę.
Fuck, tak jak to yy, zapadało się coś pod tobą?
Nie, musisz podejść bardziej.
No, nie wchodźcie tak, widzowie, bo...
Ej, Bartek, co?
O Jezu, poczu... poczułem, jak się zapada. Szybciej, szybciej, szybciej. No jesteśmy, widzowie, nagramy tą część. O Jezu! O kurde! Czekaj, czekaj. O Jezu, to się zapada, weźcie się, odsuńcie, odsuńcie się. Bo ja tutaj poczułem. Otwieramy, ale nic nie będziemy zabierać stąd. Czy da się to otworzyć?
Ale czekaj, co? Ale nic nie ma.
Czekaj, tutaj. Kamera.
Tam nic nie ma.
Dobra, idziemy dalej. Patrzcie.
Co?
Ej, nie, nie podchodźcie do dziury. Podchodźcie tutaj. Pokażę okna jeszcze.
Właśnie, pokaż.
Tutaj są powybijane niektóre, ale tutaj jest piękny widok. Znaleźliśmy starą szafkę jakąś. Dobra, idziemy dalej.
Ten tamten.
Uwaga, uwaga. Idziemy na dół.
Ale najpierw się...
Pojedynczo, pojedynczo, bo tutaj wraz, patrzcie, tutaj można się zapaść na sam na dół. Damian, dawaj trochę tempo, bo ja się boję o ciebie. Szybciutko idziemy. Dobra, jesteś. Okej. Jesteśmy widzowie już na samej górze. <gasps> O kurde, jaki sprzęt. Patrzcie, jesteśmy tu już na samej górze.
O kurde.
Nie no, ja...
Uwaga, tu jest dziura.
Uwaga, tutaj jest dziura. Tak, to pięknie się prezentuje, widzowie.
Patrzcie.
Ej, ej, tutaj, tutaj. Tak, to się ładnie, pięknie prezentuje to wszystko. Więc... O, o! Czekaj. Okej. Ej, to skrzypi! Nie wchodźcie wy! Poczekajcie. Czekajcie, bo to skrzypi! Odsuńcie się. Tak to tutaj wygląda. No tak to tutaj się prezentuje. Co? Dobra. Kolega tędy wchodzi. Ja przejdę tutaj szybko, żeby nic mi się nie stało. Czekaj, czekaj, ja tu nagram. <gasps> O kurde! Patrzcie, co tutaj się dzieje. O, tutaj jest tak. Masz.
Nie te deski. Zobaczcie, jak, jakbym tam wpadł. No właśnie zauważyłem.
Sorka, że tak.
Daj mi latarkę, dobra. Daj mi tą latarkę.
Ja już, ja tu już nagrywałem, dobra, chwila.
Jakby tu telefon spadł.
Teraz element schodzenia, bo... O.
Będzie najgorzej.
Cały czas.
Właśnie nagrywam, nagrywam cały czas. Szybko, Damian. No zrobię jakieś przebicia całego budynku. Wchodzimy. No w ogóle trzeba patrzeć, czy ktoś jest. O Jezu, szybko, bo to się zapada. Ja czuję pod nagrywam. Okej, ja idę pierwszy. Uwaga, bo to jest najgorzej właśnie. Zobaczcie, to jest krzywo. Ja się boję, ja się boję. Dobra. Ej! To się zatrzęsło wszystko. Ej, ciekawe, czy jest piwnica. Okej. Jest! Jest! Jest piwnica, ale czy jest wejście gdzieś? Patrzcie sami.
Ej, nie, tam się nie opłaca wchodzić. Dobra, idziemy dalej. A tu już schodzimy na sam dół. Patrz, tu są te drzwi. Patrz. Tutaj są te drzwi. Nic nie ma. Tam, widzowie. No dziwne. No to szybko tak, bo tu tutaj, tutaj na dole to już jest podjęte większe ryzyko, bo na dole no jest zajebiście.
To jest młyn, tutaj
Kurde, ale widzowie, pierwszy raz mam psychę, żeby do, taki, do takich miejsc wejść. Więc element wychodzenia właśnie zostaje nagrany. No pokaż tego. Znaleźliśmy jakiego
Ile on ma lat w ogóle?
Wychodzimy. Trochę się sypie. Uwaga, tylko nie trzymajcie się zbyt mocno. O kurde! Szybko!
Boże!
Wychodź, Damian! Wychodź! Zawala się.
No, on to złapał się za to i normalnie to jakby nie puścił, no to to by się wywaliło całkiem.
Skurczyło się. M- musimy stąd wychodzić.
Ej, nakieruj na te cegły, zobaczcie jakie to w ogóle nie ma tynku prawie.
Odsuń się.
Zobaczcie. I on za to złapał i to się normalnie zerwało.
Musimy... No, musimy już iść. Musimy już iść, już element wychodzenia. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. E, I zapraszamy na nasze kolejne urbexy. No jak tutaj weszliśmy, to już raczej wszędzie wejdziemy, widzowie. Bo tutaj to już było niezwykle ciężko wejść. Ja, no przełamywałem się, żeby tam wejść, ale udało się i zwiedziliśmy ten obiekt, no cały.
Cały.
Tylko tam na samej górze nie byliśmy. Ale tam się nie da wejść.
Właśnie tam była... No właśnie, nie było schodów.
Dobra.
Właśnie, tam coś może być.
To przejdźmy tą stroną. Widzimy się, jak już przejdziemy. Jesteśmy jeszcze tutaj.
Odejdź, ja bo krzywy. Zabierz.
Chodzimy dalej. Ale my tu byliśmy chyba, bo to jest te puste okno. No, no widzowie, niestety lipa.
Weź.
Idziemy tam, gdzie jest kolejne wejście.
Myślałem, że to otwarte.
No ja też tak myślałem, ale wiecie, e, ciężko. Idziemy tam o dalej. Ogólnie widzowie, to tutaj jest jednak ta budka otwarta. Ale... Tak, przybliżę. Nie, nie wiem, czy widać, dobra. Więc my za niedługo tam wejdziemy. W ogóle liście w oknach, bliżej wam nie zobaczycie.
No faktycznie to bardzo, bardzo stary.
Są tu... No, no jest to bardzo stary budynek. Idźmy się do kłódki. Dochodzimy właśnie do kłódki.
Ona jest otwarta, ale zardzewiała cała.
Ale parzy! Co?
Jest otwarta, ale cała zardzewiała.
Co dawaj, otwieraj, otwieraj. Da radę czy nie? Nie dałoby się wejść?
Dawaj.
Ej, ale trzeba użyć siły, bo to takie zardzewiałe, że trzeba wpuszczyć. Ani drgnie.
Wydostaliśmy się jednak do okna, bo nie da się inaczej i będę wam to nagrywać, jakbyśmy byli w środku.
A no, nie byliśmy tutaj.
Tam jest dalej przejście. Znaczy nie, bo to są te. No i to tak się prezentuje tutaj.
A to może ten y, sekretny pokój.
No. Tak!
Zamurowany.
Tak! Patrz! To jest ten sekretny pokój. Ej, tu byliśmy?
Więc dobrze mówiłem.
Ej, tu byliśmy?
Chwila, zobaczę, wyjdę tam.
Dobra. No to są takie drzwi. Nie da się ich otworzyć. Budynek, gdzie już byliśmy. Wszystko wam opowiadam. Dobra, to na dzisiaj to już by było koniec. Zapraszamy was na nasze inne odcinki Urbexu, które nagramy, bo to jest nasz pierwszy odcinek w ogóle. Fajnie, że tak nam wyszło. No i zostawcie łapeczkę, subika i widzimy się w kolejnym odcineczku.